Sprawdzałeś już?
Tak.
Bardzo szybko nam się wyklarowała tutaj e, sytuacja, jeśli chodzi o lidera tabeli. Może trochę problemy pierwszego świata, narzekać na Ferrari.
Prostownica wchodzi.
Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drag Race'ów ze znanymi i lubianymi z YouTube'a. Dzisiaj z nami The Mike
Dziękuję. Bardzo mi miło, cześć wszystkim.
i jego Ferrari F osiem. No, samochód, który już na wstępie wam powiem, że ma bardzo duży potencjał na to, żeby namieszać troszeczkę w naszej tabeli liderów, którą od samego początku serii prowadzi Budda. No i co się dzisiaj stanie, to się okaże.
Zobaczymy.
E, najpierw musimy Majka troszeczkę wypytać o to, co to jest, ile to ma mocy, więc zacznijmy może od silnika.
Spoko. No silnik akurat, jeżeli chodzi o Ferrari, to tak naprawdę jego serce. Mamy tutaj do czynienia z trzy i dziewięć litra V osiem o kącie rozwarcia dziewięćdziesiąt stopni. W tym momencie silnik ma siedemset dziesięć koni. Jest to jednostka bardzo podobna do cztery osiem osiem, natomiast wzbogacona o komponenty z cztery osiem osiem Pista, dzięki czemu silnik jest lżejszy i cały też pojazd koniec końców stał się pojazdem lżejszym. Bardzo ubolewałem nad tym, że kupiłem ten samochód z G P F-em, bo jeździłem cztery osiem osiem i słyszałem też osiemset dwanaście i F dwanaście. Zakochałem się w dźwięku Ferrari, nie? Tutaj jak odpaliłem ten, to auto, to z tym G P F-em ono brzmiało, no nie będę cię kłamać, jak A-klasa, naprawdę. I no od razu wiedziałem, że wydech trzeba zrobić. Niestety to są duże pieniądze, ale to jest coś, co po prostu sobie trzeba wliczyć w cenę zakupu samochodu i po prostu no, wywalić. Ja teraz wywaliłem wszystko, nawet katy, żeby zrobić maksymalnie, wydobyć maksimum z tego auta, no ale wiesz, turbo nie przeskoczysz, no.
Jasne, jasne. No i to, co wam muszę przyznać, to już miałem okazję usłyszeć, to Ferrari po zmodyfikowaniu wydechu, no zdecydowanie nie powiedziałbym, że brzmi jak A-klasa, więc <laughs> myślę, że zamierzony efekt się udało osiągnąć.
No teraz nie, teraz nie.
To co, e, robisz kombinację w takim razie, że z różnymi klapami?
Na, na razie startujemy tak, żeby było najlepiej.
Ale na zamkniętych czy na otwartych klapach?
Na, na razie na, na fabrycznik, czyli zamknięte do czterech tysięcy, otwarte powyżej czterech tysięcy.
Okej, dobra.
Czyli tak, żeby w teorii był najlepszy czas, no bo może się nie udać na, na zabawę.
Dobra, to co, lecimy od razu?
Od razu mogę startować, czy...
E, ja cię puszczę. Robię ci, wiesz, jak szybcy i wściekli.
Dobra, dobra, dobra.
Gotowy? Okej. Dobra, to trzy, dwa, jeden.
<laughs> Prawie mi czapkę zwiało. <laughs> dziesięć osiem.
Już?
Tak.
Skubaniutki. Bardzo szybko nam się wyklarowała tutaj e, sytuacja, jeśli chodzi o lidera tabeli. Yy.
Zajebiście, ale ja chcę pobić ten czas.
Ładnie, ładnie. No to się porobiło. Pierwszy przejazd na pasie startowym lotniska w województwie świętokrzyskim i już mamy nowego lidera. Ferrari wystrzeliło jak z procy, choć pierwszą setkę zrobiło w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy, a więc jedną sekundę gorzej niż deklarowany przez producenta czas. Później natomiast sto dwieście w kosmicznie dobrym czasie pięciu sekund i finalnie jedna czwarta mili zamknięta w dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy, co jest w dalszym ciągu wybitnym czasem jak na tylnonapędowe auto. Powiedz mi, no nie jest to twoje jedyne auto. Tak. Ile już nim kilometrów natrzaskałeś?
siedem tysięcy trzysta.
I jak się wypowiesz, jeśli chodzi o słynną awaryjność bądź też bezawaryjność włoskich super samochodów?
Jak kupiłem Ferrari, to mój kolega powiedział mi, że Ferrari jest jak Włoszka. Piękna, ale kapryśna. I myślę, że dużo jest prawdy w tym konkretnym żarcie, ponieważ ten samochód jest piękny, wyzwala bardzo dużo emocji w tobie, natomiast ma takie typowe dla włoskiej motoryzacji usterki. Przykładowo potrafi się wyświetlacz na kierownicy spalić, mówiąc wprost, czy też zaciąć się moduł klimatyzacji. To są takie drobiazgi elektroniczne, które powodują, że, że no masz taki urok tego Ferrari. Mechanicznie na szczęście jest dużo, dużo lepiej. Ciekawe jest to, że ten samochód jest bardzo prosto wykonany. Jakby ja, ja mam wrażenie, że jestem jednym z nielicznych na, na YouTubie i może też i takim w życiu codziennym, którzy rozebrali ten samochód sami. Na podnośniku widzieli go pod spodem, wiesz, wymieniali w nim olej, wymieniali dyfuzor, wydech. Widziałem, co jest pod plastikiem. I to jest bardzo, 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 bardzo prosta motoryzacja. To nie jest jak w Lamborghini, że zdejmujesz to wszystko i żeby dostać się do Amora trzeba rozebrać pół auta i masz wrażenie, że to jest jakiś bolid, czy, czy wiesz, czy e, statek kosmiczny. Prosta włoska motoryzacja, wiesz, nawet tutaj jak zajrzysz, zobacz, widzisz jakiś moduł na wierzchu.
Tak, no zwróciłem już na to wcześniej uwagę, że tak bardzo, bardzo jest to tutaj widoczne. No.
E, więc jest, jest to, jest to, wiesz, jakieś tam wężyki jakieś wystają, jest, jest prosto, jest prosto zrobione. Ferrari jest piękne, ale wymaga pracy, nie? Bo na przykład tutaj widzisz, no ta japa tak zwana i, i, i fakt, jak te koła wyglądają fabrycznie, no to jest coś, co ja od razu wiedziałem od pierwszego razu, że to musi zrobić wyjazd, bo to jest już obniżone, nie? Jakby co, jest jeszcze wyżej.
Aha, okej.
W serii to, w serii to ci wchodzi, słuchaj, yy, cała ręka, nie? Nawet więcej, więc ja tu już ze dwa centymetry obniżyłem, no i to i tak jest wysoko.
Yy, znaczy wiesz, powiem tak, może trochę problemy pierwszego świata, narzekać na Ferrari, ale wiem, o co chodzi, wiadomo, petrolhead, czuć w takim razie, że benzyna płynie w twojej krwi i zawsze gdzieś tam znajdziesz sobie coś do poprawki, bo póki co rzeczywiście tutaj zbyt wiele modyfikacji jako takich nie ma, jest wydech, w takim razie i obniżone auto, poza tym chyba nic, tak?
Poza tym nic i szczerze powiem Ci, że nie planuję, bo mi siedemset dziesięć koni wystarcza, szczerze. Więc delikatne obniżenie, jakieś zmienienie tutaj delikatnie nastawów czy geometrii, to akurat są rzeczy, które wpływają wręcz pozytywnie na, na to, jak ten samochód jeździ, więc Jeszcze pojadę nim na tor niedługo, to zobaczymy, ale jestem dobrej myśli.
Ale szybkie to auto. <laughs> Dobra.
Ile?
No, no grubo. Myśl, myślę, że teraz pobił.
dziesięć, dziesięć, sześć obstawiam. dziesięć siedem.
dziesięć siedem, no. Też, też bym tak powiedział.
dziesięć pięć.
dziesięć pięć?
pięć?
I to ten.
dziesięć sześć i pół.
Właśnie Mike mówił, że ten, że robił na drag race'ach jakieś tam czasy, że mu się udało zrobić dziesięć sześć, ale po spryskaniu opon W D czterdzieści, gdzie to w ogóle jest dla mnie abstrakcją, bo myślałem, że W D czterdzieści jest śliskie i służy do smarowania, a nie do zwiększania przyczepności.
Z W D czterdzieści.
No a tutaj, no zobaczymy, jaki będzie miarodajny czas bez żadnych wspomagaczy. Sprawdzałeś już?
Tak, dziesięć sześć.
I co?
dziesięć sześć.
Grubo.
dziesięć sześć. Ale jeszcze mam ochotę spróbować trzeci raz.
No to bardzo serdecznie zapraszamy. Możesz się ustawić, tylko przetnę tamtego e, Dragiego. Okej. A jak się wypowiesz, jeśli chodzi o generalnie takie codzienne użytkowanie tego auta? Da się tym jeździć na upartego, gdyby to miało zostać twoim jedynym autem, które miałeś w garażu, byłbyś w stanie tym jeździć?
Tak, i powiem Ci szczerze, że nawet nie na upartego. To jest mój najwygodniejszy w tym momencie samochód.
Poważnie?
Jest dużo wygodniejszy niż B M ki, nawet seryjne.
Ale nie wiem, czy teraz zacząłem, czy już wliczyłeś S-klasę.
Nie, Z klasy nie liczę, ona jest jakby poza kategorią, ale tutaj jest zawieszenie dynamiczne z trybem do takich dróg dziurawych, tak się nazywa ten tryb. Ciekawostka jest taka, że amortyzatory produkowane są w Polsce. I ten samochód jest naprawdę, naprawdę bardzo wygodny na Kielcach, jeździ się nim świetnie.
Powiem Ci, że design tego samochodu jest mega ciekawy i widać, jak bardzo jest podporządkowany pod aerodynamikę. Tak. Ja nie wiem, czy nie wyjdę tutaj na ignoranta, ale nigdy się specjalnie nie przyglądałem frontowi F osiem i powiem Ci, że ja do dzisiaj byłem przekonany, że lampa przednia jest L-ką, a nie widziałem tego wlotu tutaj.
Tak. Wlot, wlot, wlot.
Eee, I gdyby ten wlot zabudować, to te przednie lampy bardzo mocno by przypominały S F dziewięćdziesiąt, mam wrażenie.
Tak, i też wiesz, no to, to jest już takie, no można powiedzieć wprost bezpośrednie nawiązanie do cztery osiem osiem do cztery pięć osiem, bo wiesz, wiele osób mówi, że ten samochód to nie jest nowe Ferrari, tylko to jest facelift cztery osiem osiem i cztery pięć osiem, czyli tak de facto odgrzany przez Ferrari kotlet.
Mhm.
Ale jak jesteśmy przy temacie aerodynamiki, to mogę Ci powiedzieć, że nie zobaczymy tego, ale pod samochodem są bardzo fajnie poprowadzone kanaliki, wiesz, rozprowadzające powietrze.
Mhm.
Um, I też powyżej stu trzydziestu na godzinę ten samochód ma aktywną Aktywną aerodynamikę, która chociażby zmienia kształt dyfuzora, zmienia też się lotka. Nie możesz tym sterować, tak jak w Porsche. To
Lotka w sensie ta, która jest jakby tutaj na tylnej klapie?
tak, tutaj są takie, tutaj są takie skrzela i tutaj ona sobie, że tak powiem, zmienia swoje położenie w momencie, w którym jedziesz i po prostu zwiększa ci docisk.
Na takim małym elemencie tutaj po prostu, tak?
Tak, tak i drugi jest tutaj pod spodem na siłownikach się Tak, i to powyżej stu trzydziestu, jakbyśmy mieli możliwość zapiąć kiedyś kamerkę, to na pewno zobaczymy, że, że to się, to się aktywuje.
Właśnie widziałem tutaj takie, taką, taką klapeczkę jak
To się nazywa jakoś tam D R S. Ogólnie ten samochód ma dużo takich, wiesz, rzeczy z Formuły jeden i to jest fajne, że wsiadasz i czujesz to takie legacy, że wiesz, że nie jesteś w aucie, który zrobili jacyś inżynierowie, o, zróbmy szybkie auto, no na przykład z Audi, nie chciałem o tym mówić.
z Audi. <laughs>
Wiesz, masz pokrętło trybu zmiany biegów, ten tak zwany Manettino Switch tutaj i wszystkie, wszystkie na przykład kontrolki masz bezpośrednio na kierownicy, czyli ty też jako użytkownik pojazdu czujesz się, że to jest, wiesz, samochód twój, dla ciebie, nie?
Jasne, jasne. Funkcjonalność wnętrza, jakby jeżeli chodzi o prostotę użytkowania, przyzwyczaiłeś się jakby do wszystkiego, gdzie w sumie...
Tak, jest, wiesz co, bardzo intuicyjne, bo tak naprawdę wszystko jest na kierownicy i to jest w tym najfajniejsze, że tryby jazdy tak naprawdę zapamiętuję, więc jak odpalisz sobie raz na rejsie, to masz cały czas rejsa.
Mhm. Mhm.
Nie ma tak jak w B M kach czy w Mercedesach, że musisz za każdym razem Sport Plusa odpalać. Tu masz wszystko na kierownicy, kierunkowskazy, wiesz, wycieraczki. E, tak poza tym co, no tu masz schowki z tyłu, dwa takie.
O, tutaj też się troszeczkę pomieści.
Widać, prostownica wchodzi, <laughs> więc... Natomiast poza tym, no to samochód sprawuje się naprawdę fajnie, natomiast trzeba wiedzieć, że y, warto go podpiąć do ładowarki, jeżeli nie jeździsz nim dłużej niż tydzień, bo lubi się rozładować, mi się raz rozładował.
Czyli tydzień i już jest...
No powyżej tygodnia dobrze go podpiąć, chyba że tak jak ja jeżdżę co do kilka dni, no to to jest okej, nie?
Mhm.
Bo wiesz, ludzie jeżdżą tym zazwyczaj krótkie trasy, nie ma się czasu naładować ten akumulator, a on z jakiegoś powodu jest lekki, mały i żelowy i po prostu bardzo szybko się rozładowuje.
No wiem. Ale to chyba częsta przypadłość generalnie supercarów jako takich, no nie? Wow, ucho mnie zabolało. <laughs> Ej, ale poważnie, to już jakby mówiłem Mike'owi, e, na filmach, jak on tam opowiadał o tym, że zrobił wydech i tak dalej, spoko, ale szczerze mówiąc ja słyszałem bardzo niewielką różnicę i nie robił na mnie wrażenia dźwięk tego auta na filmach praktycznie wcale. Pewnie tutaj to też nie odda tego, ale uwierzcie mi, że na żywo jest mega.
dziesięć pięćdziesiąt osiem. Jeszcze lepiej.
No to piąteczka się pojawiła z przodu.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest kwestia lepiej rozgrzanych opon, czy tego wydechu, bo zero sto, słuchaj, tak samo słabo, trzy i pół, no nie, ale lepiej.
Ale to, ale lepiej, bo wcześniej było no.
Yy, może dlatego, że po prostu mniejszy, mniejszy moment, yy, ale dzięki temu lepsza przyczepność.
No dokładnie.
Yy, w każdym razie, no dziesięć i pół ja jestem zadowolony. Myślę, że wiesz, yy, w tył napędzie taki czas, bez rozgrzania opon,
No, nie, jest kozak i bez W D czterdzieści.
jest o kozak. Tak.
Trzeci przejazd, tym razem na otwartych klapach wydechu, który był horrendalnie głośny. Pierwsza setka tym razem lepiej, bo w trzy i pół sekundy. Ponownie sto dwieście w praktycznie równiutkie pięć sekund i meta w dziesięć przecinek pięćdziesiąt osiem sekundy, czyli zaokrąglając dziesięć i sześć dziesiątych. To z kolei oznacza pobicie czasu Buddy o pół sekundy i nowego lidera z czasem, który zdecydowanie nie będzie łatwy do pokonania. Oczywiście piszcie w komentarzach, kogo kolejnego zapraszamy do tej serii.